Witajcie. Zrobimy dzisiaj bomby do kąpieli, yy, które są nawilżające, relaksujące, a także przyjemne dla oka. W największej z tych misek mieszam wszystkie suche składniki, czyli sodę oczyszczoną, yy, sól Epsom, mąkę ziemniaczaną i kwasek cytrynowy. W międzyczasie, właściwie wcześniej nawet, tutaj zanurzyłam w kąpieli wodnej we wrzątku olej kokosowy, żeby on się rozpuścił. Tu trzeba te wszystkie grudki pousuwać. Ok, i to jeśli, gdy już to jest zrobione, dodaję odrobinę barwnika. Naprawdę tego barwnika akurat nie trzeba dużo, bo on jest dość intensywny. To jest mika. Ok, tam już jest, tam już jest ten olej rozpuszczony. Na szczęście nie jest już gorący, więc mogę spokojnie do niego sobie dolać olejki eteryczne. Akurat ja mam tutaj lawendę, bo lawenda ma takie działanie relaksujące. Dodam tak osiem dziesięć kropli tej lawendy. Hmm, ale pięknie pachnie. I teraz to, to po prostu musiało się w oleju rozcieńczyć i to przelewam teraz do, do miski. I to mieszamy. Gdy to już ma taką odpowiednią konsystencję, biorę foremkę i nakładam do foremki.
Tak przygotowane bomby muszę owinąć folią spożywczą, bo nie może się do nich wilgoć dostać. I to odkładam na kilka godzin, albo najlepiej na noc, żeby to przesuszyło się. Mam tutaj takie bomby zrobione wczoraj. I zaraz zobaczymy, jak one działają. Bomby po wyjęciu wkładam do zamykanego pojemnika i zostawiam to w łazience sobie wtedy. E, dorzucam do kąpieli. Mam tutaj ciepłą wodę, żeby sprawdzić, jak to się zachowuje. Och, fajnie, prawda?